Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Codziennie zastanawiamy się nad fragmentem Ewangelii, która <clears throat> przepraszam, czytana jest w dany dzień, po to, żeby rozważając Słowo Boże, lepiej wyryć w swoim umyśle i w swoim sercu obraz Jezusa Chrystusa, który wyłania się z każdej karty Nowego Testamentu. Po to jest spisany tekst Bożego Objawienia w Nowym Testamencie, abyśmy niejako pędzlem słowa malowali w swoich duszach obraz Jezusa Chrystusa. Dzisiejsza Ewangelia, fragment tekstu z rozdziału pierwszego Ewangelii Świętego Jana, przedstawia nam świętego Jana Chrzciciela, który, możemy powiedzieć to śmiało, o wiele wcześniej niż my, wymalował w swoim sercu obraz Jezusa Chrystusa, doskonale rozumiejąc, kim jest on sam, sam Jan, a zarazem kim jest ten posłany po nim, po, po Janie, jaki, a który nazywa się Baranek Boży. Święty Jan y, poznał i zrozumiał istotę powołania Jezusa Chrystusa. W dzisiejszej Ewangelii, kiedy Chrystus przychodzi do Jana nad Jordan, Jan mówi: oto Baranek Boży, który gładzi grzech świata. Moi drodzy, przecież to są słowa, które z, litur- z, z tego pasusu Ewangelii zostały wzięte przez Kościół Święty, począwszy od pierwszych wieków chrześcijaństwa i wrzucone, w lit- włożone w strukturę liturgii mszy świętej przed Komunią Świętą, kiedy kapłan pokazuje całemu ludowi zgromadzonemu na modlitwie ciało i krew Chrystusa. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Gdyby nie słowa Jana Chrzciciela, które ciągle powtarzamy, trudno byłoby nam tak na początku samego działania samego Jezusa zrozumieć, że Chrystus, Baranek Boży, jest tym barankiem paschalnym, który tak jak w czasach Starego Testamentu, w czasie uczty paschalnej, ocala swoją krwią Izraelitów w noc paschalną, tak również tutaj Baranek Boży gładzi świat, gładzi grzech świata poprzez krew swoją przelaną na drzewie krzyża. Ta typologia baranka ze Starego Testamentu, z uczty paschalnej Starego Testamentu, święty Jan Chrzciciel aplikuje ją do osoby Jezusa Chrystusa. Jak głęboką wiedzę religijną i zarazem wiedzę o Bogu musiał mieć święty Jan Chrzciciel, że tak swoimi słowami namalował w naszych sercach, w naszym umyśle obraz Jezusa Chrystusa, dobrego pasterza.
Ponadto Jan podkreśla drugi wymiar swojego posługiwania, że ograniczonej wiedzy o osobie Jezusa Chrystusa. Mówi w ten sposób: ja go przedtem nie znałem, ale przyszedłem po to, ażeby chrzcić wodą w tym celu, aby on się objawił Izraelowi. A więc Jan rozumie swoją misję jako tą, która, której celem było to, nie żeby się pokazać, nie żeby nawet nawrócić całego Izraela do siebie, do Boga przez swoje nauczanie, ale po to, żeby umożliwić, czyli otworzyć Chrystusowi objawienie Izraelowi. Jest to wielka myśl. Jan naucza i chrzci po to, ażeby Izrael mógł przyjąć objawienie o Jezusie Chrystusie. I druga myśl, którą wyraża druga część dzisiejszej Ewangelii, Chrystus mówi: ja go ujrzałem, Jezu, ujrzałem Ducha Świętego, mówi święty Jan, który spoczął na nim. Ja go przedtem nie znałem. I znowu podkreśla pierwotny brak znajomości osoby Jezusa Chrystusa. Dopiero Bóg, który mnie posyła, mówi święty Jan Chrzciciel, abym chrzcił wodą, powiedział: to jest ten, nad którym ujrzysz Ducha Świętego spoczywającego nad nim. To jest ten, ten, ten jest tym, który będzie chrzcił Duchem Świętym. Ja go wcześniej nie znałem. Dopiero świadectwo Boga o Jezusie Chrystusie otwiera Janowi oczy rozumu, oczy wiary i oczy serca na tajemnicę osoby Jezusa Chrystusa. Jakże wielkimi darami został obdarzony święty Jan Chrzciciel. Został obdarzony darem rozumienia i wiary w osobę Jezusa Chrystusa. Przecież gdyby wszyscy ci, którzy stoją daleko od Boga, czy to w Kościele, czy poza Kościołem, otrzymali ten sam dar zrozumienia, przecież Słowo Boże otwarte jest dla każdego, to na pewno by od tego Chrystusa, Baranka Bożego, nigdy nie odeszli, bo przecież nikt na tym świecie, jak niedawno mówiliśmy, o czym mówiła Ewangelia, nie ma władzy odpuszczenia grzechów. Nie znajdziemy nikogo innego, tylko Jezusa Chrystusa. Wypadałoby się więc Jego bardzo mocno trzymać. I wreszcie ja to ujrzałem, mówi święty Jan Chrzciciel, i daję świadectwo, że On jest Synem Bożym. Moi drodzy, po co łaską Bożą przyjęliśmy chrzest? Po to, ażeby patrzeć na Chrystusa w adoracji, w modlitwie, w drugim człowieku i świadczyć, że jest Jezus Chrystus jest Synem Bożym, wyznawać swoją wiarę. Jeżeli wierzymy, ale swojej wiary nie publicznie głosimy przed ludźmi, przyznając się do Chrystusa, to nasza wiara jest bardziej niż ułomna. Dajemy wszyscy i słowem, i czynem, gdziekolwiek jesteśmy, a często tak lękamy się nawet zrobić znak krzyża w miejscu, w którym pracujemy. Już nie powiem wymienić, wymienić głośno imię Jezus. Jesteśmy powołani do głośnego dawania świadectwa naszej wiary o Jezusie Chrystusie. Nikt nam nic nie zrobi. Duch Święty nas uchroni od wszelkiego zła, a zwłaszcza od śmierci wiecznej. Nie lękajmy się więc i bierzmy wzór z dzisiejszej Ewangelii, w której osobą główną i szlachetną i świętą jest święty Jan Chrzciciel i jego objawienie, które otrzymał od Boga o Jezusie Chrystusie. Wielki człowiek, święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.